Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Janek i jesteśmy na JasMC i gramy, to jest party, coś tam. Party jakieś gry, właśnie. Pierwszy raz to gram, więc nie wiem, o co tu chodzi. Aha. Czyli to trzeba chyba unikać tego czegoś, nie pamiętam, jak to się nazywa. Możecie napisać w komentarzu. No, serio zapomniałem, jak to się <laughs> nazywa. No. I oczywiście przegrałem, bo tak bardzo. Ojejciu. <clears throat> No. I okej, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Nagrywałem Lucky Block, ale mnie nie było słychać, więc musiałem usunąć i jeszcze raz pewno nagram. Jeżeli mi się będzie chciało. Możecie też napisać w komentarzu, czy chcecie Lucky Blocka, żebym nagrał. Okej. <clears throat> Dobra, a tu o co chodzi? O co tu chodzi? Aha, już wiem, dobra. Czaję. Jest. Uff. Okej. Dobra, jestem dobry. Nie jest źle. Nie jest źle. Okej. <clears throat> Jest dobrze. Niebieski. O, akurat są obok siebie wszystkie na razie. <clears throat> Biały. Jest. Dobra, dobra, dobra. Fajne to. <laughs> Niebieski, gdzie? Jest. Uff. Biały, biały. Dobiegnę tam, dobiegnę tam. Jest. Uff. Okej, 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 okej. Jest dobrze. Jest dobrze, jest dobrze. Żółty tu. Czarny tu. Czerwony.
Różowy, różowy. Nie, no, prawie. A tu miałem bliżej. Kurde, i biegłem tam, no. Holender. Aha, bo to coraz szybciej. No, no, no. Ładnie. Brawo. Tu, co to jest? Chyba wiem, co to. Dobra. No właśnie tak. Gdzie, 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 gdzie? Nie! Nie! <laughs> Nigdy nie byłem w tą grę dobry. No, ho, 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 ho. Dlaczego? <laughs> No. Żal. Nie lubię tej gry. <clears throat> Za mało było tych wózeczków. Co teraz? Jeden może im wpadnie. Czy co? No, trzy. Dalej, dalej, który, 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 no który? Oho. <clears throat> Ile teraz? Dwa wózeczki. No, dawaj, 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 dobrze, no. O, jak mi przykro, nie mam Optifine'a, więc nie przybliżałem. Co to? I teraz będzie jeden. Uwaga, decydujące starcie. O Jezu. I już. No, brawo. Szósty byłem. Nie ostatni. O Jezu. Tutaj. O, wypadł mi stąd. 3, 2, 1, go. Kurczę. Ale ja jestem w tym dobry. Nóż. Dobra, dobra. Bardzo dobre. No. Są jakieś żarty. No.
Fucking. Fucking, fucking. Fuck. Który byłem? Ostatni! Naprawdę? Ostatni? Aha, tu jest to. Dobra. <clears throat> Okej, tu mamy światła. 4, 3, 2, 1, start. Uff. Dawaj, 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 dawaj. Nie! No fucking. No. Kurczę. Nie jestem ostatni. Jest! Siódmy. Dobra. A to? Co to? Chyba wiem, tak. To jest podłoga parzy tak zwana. 3, 2, 1, start. A co ja jestem dalej na hardcora? Hardcore. Hardkorowe. O nie, o nie, to już jest... Bez komentarza. No dalej, bo mi się odcinek powoli kończy. Tu już bym nie dał rady, gdzie w życiu. Same non-premki są, <clears throat> bo nie widziałem jeszcze nikogo ze skinem. No, brawo Kamil. Okej. To co to? Aha. <clears throat> Dawaj, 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 dawaj. Nie tak źle, nie jest tak źle. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Ostatni? Nie ostatni, nie ostatni, błagam, tylko nie ostatni. No dlaczego jestem ostatni?
O, Jasiu. <laughs> No ja nie umiem. Dlaczego jestem ostatni? Kurde! Fucking! W tym odcinku to by było na tyle. Mamy akurat już koniec. No to co, trzymajcie się, cześć.